Czy tak jak ja uwielbiacie filmy animowane i dla dzieci? To świetnie, bo dzisiaj sprawdzimy, co sprawia, że są tak wyjątkowe i za co je kochamy, a przy okazji mam dla was super niespodziankę. Zaczynamy! Cześć wszystkim, ja nazywam się Karol Gajos, witam na kanale Popcornerd. Jeśli oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, to zapewne wiecie, że jestem wielkim miłośnikiem filmów animowanych i zwykle są to najbardziej wyczekiwane przeze mnie produkcje. I właśnie dlatego przygotowałem dla was zupełnie nową serię, czyli ReAnimacje, w której odświeżymy najciekawsze filmy animowane i dla dzieci. Zarówno te klasyczne, ale także te zupełnie zapomniane i niedoceniane. Razem poznamy historię ich realizacji i przekonamy się, jak zniosły próbę czasu i czy warto do nich wrócić po latach. Jestem bardzo ciekaw, jakie są wasze ulubione kreskówki i filmy, które oglądaliście w dzieciństwie. Dlatego koniecznie komentujcie, a niewykluczone, że to właśnie wasza propozycja stanie się podstawą kolejnego odcinka. A skąd w ogóle pomysł na serię ReAnimacje? Już mówię. Jestem pewien, że w waszym przypadku również tak było, ale filmy animowane to właśnie te produkcje, które najbardziej zapadają nam w pamięć w dzieciństwie, mając ogromny wpływ nie tylko na rozwój naszej osobowości, ale także fascynacji. Zresztą do dziś filmy, na które najbardziej czekam i budzą we mnie największe emocje i w największym stopniu mnie inspirują, to obok horroru właśnie animacje i to z kilku powodów. Po pierwsze, jeśli chodzi o scenariopisarstwo, mówi się, że dorośli widzowie dają fabule piętnaście minut na to, żeby się rozkręciła i zaangażowała ich emocjonalnie. I tych piętnaście pierwszych minut bardzo często decyduje o tym, czy w ogóle dotrwają do końca filmu, albo czy reszta będzie im się podobała. W przypadku dzieci ten zakres tolerancji wynosi około pięciu minut. Dlatego z perspektywy scenariuszowej filmy animowane często są najlepiej napisane. I nie myślcie, że chodzi o to, żeby po prostu dużo rzeczy działo się na ekranie. Nie. Dzieci praktycznie od pierwszej chwili muszą być zaangażowane emocjonalnie w bohaterów, ich problemy i wyzwania, z którymi się mierzą. I prawda jest taka, że dzieci praktycznie błyskawicznie wyczuwają każdy emocjonalny fałsz. Dlatego takie filmy pod kątem strukturalnym, czyli przemiany głównego bohatera, jego motywacji, a także rozwoju akcji, po prostu muszą być najlepiej dopracowane, niemalże matematycznie wyliczone co do minuty. To właśnie to sprawia, że z zapartym tchem śledzimy losy głównych bohaterów. Poza tym filmy animowane to dla mnie najpiękniejszy dowód na potęgę ludzkiej wyobraźni i kreatywności. Mamy tutaj bowiem do czynienia z tworzeniem całkowicie nowych światów, rządzących się zupełnie nowymi zasadami, co oferuje zupełnie unikalne możliwości artystyczne. Zarówno pod kątem opowiadanej historii, bo przy wykorzystaniu fantastycznych postaci i światów wykraczamy poza ograniczenia realizmu, co pozwala na pewnego rodzaju umowność i skróty emocjonalne, ale także stawianie bohaterów w o wiele bardziej skrajnych sytuacjach niż byłoby to możliwe w przypadku realistycznie opowiadanych historii. Dzięki czemu paradoksalnie jesteśmy w stanie powiedzieć o wiele więcej o ludziach i społeczeństwie. I nie tylko pogłębić wiele zagadnień, ale i sam odbiór emocjonalny fabuły. Oglądając przepięknie zrealizowane filmy animowane, praktycznie od pierwszych sekund jesteśmy oczarowani. Obcując z dziełami, które nie tylko operują tymi samymi zaletami co tradycyjne kino, ale pod kątem kreatywnym, bardzo często wyróżniającym się nawet najdrobniejszymi elementami, jak projektami postaci, sposobem ich poruszania się, tłami i wszystkimi elementami, które powstały przecież od zera. W moim życiu nie ma chyba bardziej inspirującego i podniosłego uczucia niż możliwość obcowania z efektami czyjejś kreatywności bądź współuczestniczenia w procesie twórczym. A animacja to moim zdaniem kunszt artystyczny w najczystszej postaci. Wiele osób moim zdaniem błędnie myśli, że przy pomocy super szybkich komputerów nie wkłada się tyle serca w pracę nad animacją, co kiedyś. I wprawdzie owszem, ja też żałuję, że tradycyjne techniki nie są wykorzystywane już na taką skalę jak do niedawna, ale praktycznie każda próba urzeczywistnienia czyjejś wizji artystycznej jest bardzo trudnym i żmudnym procesem, wymagającej koordynacji całej masy osób, lat poświęcenia i pracy. Tym bardziej wspieram na przykład polskich twórców starających się przygotować animacje z myślą o widzu światowym. Jak chociażby Podróż Smokiem Diplodokiem produkcji Human Ark na podstawie komiksów Tadeusza Baranowskiego. A to dlatego, że bohaterowie filmów animowanych i dla dzieci to w ogromnym stopniu najważniejsze postaci, które nie tylko zapisały się w mojej wyobraźni i ukształtowały moją osobowość, ale miały faktycznie wpływ na to, czym zajmuję się dzisiaj. To niemalże najlepsi przyjaciele, którzy wprawdzie są fikcyjni, dla mnie byli jak najbardziej rzeczywiści i udzielili mi najcenniejszych lekcji życiowych. Jak na przykład nie wbijaj królikowi na chatę, żeby zeżreć cały jego miodek, bo utkniesz d***ą w przejściu. Dlatego też tak bardzo kocham pracować przy filmach i serialach animowanych. I właśnie dlatego strasznie się cieszę, że mogę z wami podzielić się nową dziesięcioodcinkową serią ReAnimacje. Od najbliższego tygodnia, w co drugi wtorek na kanale Popcornerd pojawi się nowy odcinek, w którym przyjrzymy się innemu filmowi animowanemu lub dla dzieci. I szczerze mówiąc, absolutnie nie mogę się doczekać, żeby z wami o nich pogadać, bo po naszych rozmowach na Instagramie Popcornerd wiem, że są to produkcje, które budzą nasze największe emocje. Poza tym nie ukrywajmy, dla mnie jest to pretekst, żeby odświeżyć sobie ulubione filmy z dzieciństwa, ale także nadrobić pozycje, których jeszcze nie widziałem i w tym przypadku bardzo liczę na wasze rekomendacje. Tutaj znajdziecie playlistę do wszystkich odcinków, które po kolei będą się ukazywały, a jeśli seria przypadnie wam do gustu, za jakiś czas zrealizuję kolejny sezon albo uczynimy to stałym formatem, co wy na to? Jeśli jeszcze tego nie robicie, zapraszam do subskrypcji kanału Popcornerd. Ja nazywam się Karol Gajos, jestem nerdem, ale jestem z tego dumny. Do zobaczenia w kinie, pa pa!